Dzień dobry, witamy na naszej stronie www.pilarz.org. Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj chciałbym Państwu zaprezentować urządzenie typu sekator U82 firmy Fiskars. Jest to urządzenie bardzo lekkie, waży jedynie 870 gram. Długość sekatora 158 cm, co umożliwia nam cięcie gałęzi w zasięgu około 3,5 metra. Sekator zbudowany jest z głowicy, może zdejmmy osłonę głowicy. Głowica jest obrotowa, kąt 230 stopni to zakres położenia, w jakim możemy ją ustawić. Tak jak Państwo widzicie, teraz demonstracja. Są to pozycje, w jakich pracuje ten sekator. Głowica posiada dwa ostrza z twardej stali. Pokryte są one teflonem, co zabezpiecza te ostrza, a jednocześnie powoduje, że gałęzie, które obcinamy bardziej żywiczne, nie przyklejają się nam do ostrzy. Sekator posiada jakby dwa momenty, z którego możemy ten sekator uruchomić. Jeden znajduje się w części środkowej, o tutaj. Pociągnięcie do tyłu powoduje zaciśnięcie szczęk. Z tego uchwytu korzystamy, kiedy gałęzie są bliżej naszego zasięgu. Natomiast drugi jest na samym końcu i korzystamy z niego wówczas, gdy gałęzie są od nas bardziej oddalone. Gałęzie, które możemy ciąć, są to gałęzie o średnicy do 32 mm. Przejdźmy może zatem do demonstracji bezpośredniej. Jak wygląda cięcie gałęzi tym sekatorem? Gałąź gruba. Pociągamy, proszę bardzo. Gałąź ucięta. Kolejna, też już ucięta.
No, ta jest dosyć gruba, zobaczymy. Proszę bardzo. I też bardzo łatwo została ona ścięta. Prezentowany sekator jest bardzo wygodny. Możemy nim pracować zarówno na wysokościach, bez drabiny. To jest bardzo istotne. Możemy również obcinać nim odrosty, gałęzie będące przy samej ziemi, co z kolei powoduje, że nie musimy się schylać. Zmiana operatora teraz. Chłopiec 10-letni. Zobaczymy, jak sobie poradzi z naszym sekatorem. Proszę bardzo, Oskar, spróbuj obciąć gałązki. Są to gałęzie suche na naszej śliwce. Proszę bardzo. Sekator da radę. Proszę bardzo. I operator też dał radę. Kolejną jakąś gałązkę. Próbujemy. Tak. I jak to wyjdzie nam? Proszę bardzo. A zatem, jak Państwo widzicie, chłopiec, który ma 10 lat, również daje radę pracować naszym sekatorem. Dziękuję serdecznie.